Pokłon przeczystej dziewicy, postać jej biała świetlana, jaśnieje w parku Krynicy, to nasza matka kochana. Królowo Krynickich zdrojów, módl się za Twoje dzieci i przytul nas do łona, Matko błogosławiona, i przytul nas do łona, Matko błogosławiona. Pokłon matuchnie najdroższej, ona pociechą cierpiących, niech dziatwie swej najuboższej nie szczędzi leków kojących. Królowo Krynickich zdrojów, módl się za Twoje dzieci i przytul nas do łona, Matko błogosławiona, i przytul nas do łona, Matko błogosławiona. Pokłon Królowej Ojczyzny, łaską jej z martwych powstałej. O Matko, zagój nam blizny, w opiece naród weź cały. Królowo Krynickich zdrojów, módl się za Twoje dzieci i przytul nas do łona, Matko błogosławiona, i przytul nas do łona, Matko błogosławiona. Zaczęła się modlitwa w Ogrójcu. To oni pierwsi posnęli. Nawet Piotr, ten, który chodził po wodzie, ten, który widział Jezusa przemienionego na Taborze. Nawet i on pojadł, popił na wieczerzy i poszedł spać.
Czy my sami nie zderzamy się z zarzutem: nie wiecie, o co prosicie? Czasem to prawda, nie wiemy. Dlatego w modlitwie trzeba pamiętać nie tylko o modlitwie prośby, ale zwłaszcza w okresie Wielkiego Postu o szczery i gruntowny rachunek sumienia. Prosiła nas o to sama Maryja. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Właśnie wtedy, gdy nie wiemy, o co prosić, gdy nie wiemy, jak mamy się modlić, trzeba nam wracać do tej modlitwy, którą nas nauczył sam Pan Jezus, do modlitwy pańskiej.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam
nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekają, za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, i zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu.
Zatrzymajmy się na chwilę i teraz uklękniemy przed figurą Matki Bożej, która prosto patrzy na nas teraz. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Biczowanie Pana Jezusa i nasza modlitwa wynagradzająca to jedno i to samo. Z jednej strony nie możemy stać obojętnie, gdy komuś dzieje się krzywda. Ale z drugiej strony, jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Jezus uczy nas, że nie zawsze zasada oko za oko i ząb za ząb są skuteczne. Zobaczmy, czego uczy nas Stary Testament. Jozue, którego, któremu Pan Bóg obiecał zdobycie Jerycha, nie za pierwszym razem zdobył tę fortecę. Tamci wojownicy siedem razy w całkowitym milczeniu musieli okrążyć miasto bez narzekania, bez krytykowania, bez własnych pomysłów, jak zdobyć tę twierdzę. Dopiero za siódmym razem na wezwanie do okrzyku i trąb padło miasto. Tak samo Dawid pokonał Goliata strzałem z procy, zaraz po tym musiał uciekać przed Saulem do Filistynów i tam walczył w ich imieniu. Wygrywał wojny tylko wtedy, gdy pytał się Pana Boga, kiedy uderzyć.
Z przodu, z boku, kiedy wysłać zwiadowców. I Dawid zwyciężał za każdym razem, gdy słuchał Pana Boga. Ale tylko wtedy, gdy miał rozkaz od Boga, kiedy ma walczyć i jak walczyć. A jednym z jego grzechów było właśnie to, że raz poszedł na wojnę bez zgody Pana Boga. To były czasy, kiedy wychodziło się na wojnę i walczyło się o coś lub dla kogoś. I przychodzi Jezus i mówi: nadstaw policzek. Nie dlatego, by walczyć, ale dlatego, że najlepszą obroną jest atak wroga. Jezus mówi do Piotra: schowaj miecz do pochwy. Bezgraniczne dobro pokonuje zło.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, o Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta.
Ave, Ave, Ave Maria, Ave, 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 Ave.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.
Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Piąta tajemnica. Ukrzyżowanie Pana Jezusa. Celem każdego ukrzyżowania jest wynagrodzenie Bogu Ojcu krzywd i wszelkiego zła popełnionego na ziemi. Jezus oddał na krzyżu najwyższą cenę, by wykupić nas z niewoli szatana. To ukrzyżowanie dało nam całkowitą wolność. Przychodząc na mszę świętą, nie przychodzimy tylko na ucztę, by załatwić swoje sprawy. Każda msza święta to ukrzyżowanie, to ofiara. Krzyż jest dziś znakiem sprzeciwu w świecie. Ale świat nie zniszczy krzyża, dopóki krzyż będzie miał głębokie korzenie w naszych sercach i w naszych ofiarach, w ofierze Jezusa.
Im wyższe drzewo, tym głębsze korzenie. Jak pisze święty Jan, ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Polecamy Twojej opiece Henryka Opio. Polecamy księdza proboszcza, którego nie ma z nami, ale na pewno łączy się z nami, który uczy nas, jak Ciebie szanować, jak do Ciebie się zwracać. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniale, Maryjo, miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo. A teraz odmówimy koronkę do płomienia miłości i niepokalanego serca Maryi. Na cześć pięciu ran Pana Jezusa żegnamy się pięć razy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Matko, ratuj nas
Przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca.
Matko, ratuj nas
Przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca.
Matko, ratuj nas
Przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca.
Matko, ratuj nas
Przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Matko Boża, rozlej na całą ludzkość działanie łaski Twojego płomienia miłości, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim święte rysy dwie. Smutny, zatroskany, jakby chciała prosić Cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno,
Ramiona Twoje się skryć.
Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.